Witam Cię ponownie na kanale, na nowym krótkim filmiku z rajzy do Gliwic. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, jeśli się filmik podobał. Jeśli nie, to łapka w dół, dzięki.
No siema, witam Was. Dzisiaj też krótki filmik. Mam nadzieję, że wyjdzie też kilkuminutowy. Zobaczymy jak. Jadę do Gliwic po graty do komputera. Tam kupiłem parę rzeczy. Co prawda mogłem to wziąć z wysyłką. No ale jest przynajmniej powód, żeby jechać właśnie rowerem. Dzisiaj czwartek. Pogoda dosyć ma być względna.
Przede mną Knurów.
No, jestem przed Gliwicami w Bojkowie, tak? Bojków. No, pogoda, jak mówiłem, nie najgorsza. Znaczy dalej jest nie najgorsza, ale zobaczcie tam. Tak wygląda. Czym bliżej Gliwic, znaczy Gliwice są tam, no ale... O, i widzę, że znosi to w tamtą stronę, na Rybnik, czyli chyba uciekam od tego. No ale z drugiej strony, jak tu będzie mniej widać, też chmurki dosyć ciemne. No, mam nadzieję, że mi się uda, także jadę dalej. Do zobaczyska. Chmura mnie dogoniła. Co prawda nie deszczowa, a śnieżna, jakiś taki gradzik. No ale teraz się porwał wiatr dość mocny. Do tego właśnie ten śnieg czy grad nie jest lekko, ale jedziemy. Teleportowałem się w inne, lepsze, słoneczne miejsce. Wyszło słoneczko. No jestem już poza Gliwicami. W zasadzie no już w sumie Gliwice jeszcze, jest to Ostropa. Tam jest jakaś wieża ciśnień. Z tamtej strony jest węzeł autostradowy Ostropa. Jadę teraz w kierunku Rachowic, zobaczyć tą tak zwaną Rachowicką Szwajcarię. I jak to tam wygląda, jadę zobaczyć. No, spotkanie, które wspominałem tam z Jurkiem, było. Nagrania tam w zasadzie nic bardzo nie będzie z naszego spotkania, ale żeśmy to tam trochę pogawędzili. Także Jurku, pozdrawiam Cię. Tam kto będzie chciał, to tam na dole będzie link do jego YouTube'a. Też tam filmiki kręci. Także ja sobie zapraszam, a ja śmigam dalej. Na razie.
I jako że pogoda się trochę poprawiła, mamy słoneczko, nie pada deszcz, także pooglądamy krajobrazy z lotu ptaka.
Droga mi się skończyła i zaczęło się pole do cholery. Nie wiem, może gdzieś tam wyjadę. Na razie kręcę. A czy się nie utopię gdzieś tam albo coś? Czy będzie przejazd? Nie wiem, zobaczymy. Kurde, patrz jaki syf. Ja pierdzielę. Po pierwsze kłopot z przejazdem, a po drugie patrz jaki burdel. Porażka. No i przeszkody na drodze. Także oj, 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 jak to tu wziąć?
Droga była dosyć ciężka, jak sami widzieliście. Błota nie brakowało. Teraz zatrzymam się chwilkę przy kamieniu pamiątkowym w lesie i dalej kierunek Rachowice. Dotarłem do Rachowickiej Szwajcarii, jak to zwią. Teraz przejadę się rowerem, zobaczycie, jak to sami wygląda. Także tutaj teraz już nie będę zanudzał. Zapraszam do oglądania.
I jestem w Rachowicach. Ścieżka dydaktyczna to się nazywa fachowo, jak gdzieś poczytałem, bo tak to niby się nazywa. Rachowicka Szwajcaria. Myślałem, że to jest bardziej ścieżki rowerowe, a to jest, tak jak właśnie nazwa wskazuje, ścieżka dydaktyczna, więc dla pieszych, dla spacerowiczów naprawdę fajna, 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 fajna. Rowerem już ciężej. Przejechałem. Do tego tam jeszcze było, jak widzieliście na filmie, kilka takich miejsc powalonych drzew, co nie zostało jeszcze usunięte przez służby. Ale poza tym naprawdę miejsce ciekawe, miejsce ciekawe, teraz siedzę tutaj, to jest taka pętla, tu gdzie teraz siedzę, to wjeżdżałem z tamtej strony, a wyjeżdżałem z tej strony, jak widzieliście. I to jest taka pętelka, nie wiem ile kilometrów, ale warto przyjechać auto, zostawić tutaj i przejść się z bucika, spacerkiem, także polecam, fajne, ciekawe miejsce.
Patrzcie, taka ciekawostka i też przestroga do innych. Jechałem sobie, o, tu było to zamontowane, uchwyt z AliExpressu. Na szczęście była opaska, no i w tym momencie się to zatrzymało. A byłem akurat na głównej drodze. Całe szczęście, że miałem tą smycz, bo jakby nie to, to nie wiem, czy by w ogóle kamerka przetrwała. Za mną były auta, jeden tir. No, także to jest taka przestroga do innych, żeby na kierownicy takie sam kosztowności. Tutaj też mam telefon, też jest zabezpieczony od zawsze właśnie smyczą. No, właśnie przed takimi upadkami. Dzisiaj tyłek GoPro uratowany.
Na koniec raz jeszcze wypuszczę drona z sakwy. Możecie pooglądać widoki ponownie z góry, ale w innym miejscu. Zbliża się wieczór, piękny zachód słońca. Jadę już w kierunku Rybnika, w kierunku centrum. Po drodze jeszcze zahaczę o myjnię, bo błota dzisiaj nie brakowało. Raz jeszcze zapraszam do pozostawienia łapki w górę, jak filmik się podobał. Dziękuję za oglądanie. No i zapraszam na kolejny filmik, jak powstanie. Także do zobaczenia, do następnego.